Hej, jest poniedziałek dwudziestego drugiego lipca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną. I to, co możecie słyszeć w tle, ale mam nadzieję, że nie dolatuje aż tutaj, to jest mój profesjonalizm, bo zapomniałem, że pralka jest odpalona, ale nieważne. Myślę, że nie będzie nam przeszkadzała, chyba że zacznie jakoś odwirowywać bardzo głośno. W każdym razie my patrzymy na Cinematrix poniedziałkowe. Mamy do góry trzy podpowiedzi i, na, i pionowo też mamy trzy podpowiedzi. Aktorka Zoe Saldana, nominowane filmy do Oscara. Tytuły zaczynają się od samogłoski, a w dół aktorem jest Benedict Cumberbatch, Sigourney Weaver i Chris Hemsworth. E, ok, i teraz na połączeniu tych podpowiedzi musimy wpisać tytuł filmu, który łączy Benedict Cumberbatch i Zoe Saldana. Z tego co... O nie, chciałem ich w Guardiansach nie, ale <clears throat> Avengers Endgame. Film nominowany do Oscara The Imitation Game o Alanie Turingu. Ok, już właśnie chciałem powiedzieć, że przecież plakaty powinny się ładować. I tytuł zaczyna się od e, samogłoski, to zróbmy Atonement. Ok, widzę, że popularne raczej wybory wybierałem, no ale nie ma problemu. Sigourney Weaver i Zoe Saldana. No i to jest problem. Czy jest szansa, że wystąpiły w Kolumbianie razem? A tutaj piszemy oczywiście Alien. Jestem ciekaw, czy Goryle we mgle były nominowane do Oscara. Zobaczymy, czy jest coś innego szybko, co wymyślę z Sigourney Weaver, za co mogła być nominowana do Oscara. Albo film był nominowany do Oscara. Ech, spróbujemy te Gorillas in the Mist. Ok, na całe szczęście jest. Prawdziwa postać, która zajmowała się gorylami, albo była też alkoholiczką i w końcu zginęła gdzieś tam, narażając się jakimś lokalsom. Aktor Chris Hemsworth i Zoe Saldana. Może Infinity War. Tutaj do samogłoski damy Extraction. Film nominowany do Oscara. Pewnie któreś z, któreś z Thorów, nie? Mogły być nominowane za coś. To zrobimy nie Love and Thunder, tylko Ragnarok. U, nie było za nic nominowane? Jakieś efekty specjalne, coś? Nic? Sigourney Weaver i Zoe Saldana, nie wiem, nie, nie kojarzę. Dobra, co jeszcze? Mm, <laughs> chciałem powiedzieć Furiosa, ale jeszcze nie wiemy. Chris, gdzie ty jeszcze grałeś, co mogło być takie trochę bardziej prestiżowe? Jest jakąś muzykę albo coś chociaż?
A wpiszemy po prostu Thor i może, może za jakieś coś tam dosta-, dostało. Nie. Dobra, <laughs> to sprawdzamy, czego mi zabrakło. Avatar. Zapomniałem, że była tam faktycznie. Po prostu Avengers. Okej. Najrzadsze. Unlocking Sherlock. Okej. Hobbit faktycznie. Star Trek Into Darkness też był rzeczywiście. Vantage Point nie znam. Czekaj, a w czym one, jak jeszcze raz, w czym grały razem? A, w Awatarze. The Village, ok. I Man of the World. A Map of the World. Star Trek Into Darkness. Chris Hemsworth gra w Star Treku? Okej, nie, nie pamiętałem. Plot Words. Tu mamy podpowiedzi do filmów, siedemnaście ich będzie w sumie. I e, zgadujemy tytuł filmu. Widzę, że Elvisa nie ma. Stacja radiowa The Boat That Rocked. E, Okej. E, zbrodnie wojenne. Good Morning Vietnam. Robin Williams, Lead Vehicle. Mamy króliczka. Aha, zgadujemy tytuł filmu. Mamy małego króliczka w lesie. Od razu idę w Zootopię. I za pierwszym razem. Box Office Game tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, dwudziestego trzeciego grudnia. Mamy pięć najlepiej zarabiających filmów, w tym jeden całkiem spory tytuł, dwa dużo, dużo mniejsze. Idziemy. <laughs> Harry Lloyd, no to oczywiście mamy tutaj Głupi i Głupszy, czyli fantastyczny, perfekcyjny start do kariery, do kariery Jima Carreya, w sensie nie, że to był jego pierwszy film, tylko tam była jakaś taka e, trójka typu Maska, e, Ace Ventura i Dumb and Dumber, które no, zarabiały swoje pieniądze i wywindowały Jima Carreya do statusu tak zwanego A-listera. Walt Disney, sto dwadzieścia trzy miliony. Podejrzewam Króla Lwa. Nie. O, czy dziewięćdziesiąt cztery to jest Toy Story? U. Co za ekipa, nie kojarzy. <laughs> Okej. Co gdyby twój ojciec był Świętym Mikołajem? Santa Claus? Okej. I przechodzimy do tego, co zrobił dziewięć milionów. Reżyserem jest Steven E. D. Souza. Jean-Claude Van Damme, Raul Julia, kto nakręcił go pewnie, znaczy nakręcił Street Fighter. Nigdy nie sprawdzałem.
Ile zarobił ten film? E, trzydzieści trzy, dziewięćdziesiąt dziewięć milionów, na budżecie trzydzieści pięć milionów. E, no, jest uznawany za jeden z tych pierwszych, gdzie no nie jest to dobra adaptacja gry wideo, zwłaszcza ciężko się adaptuje takie coś jak Street Fighter, ale mamy Ming-Na Wen, która później grała na przykład w Agents of S H I E L D, podkładała głos za Mulan. E, fajna aktorka. E, ostatni film też, w którym wystąpił Raul Julia, zanim zmarł. E, I mamy Warner Brothers trzydzieści cztery miliony, Michael Douglas, Demi Moore i Donald Sutherland. Sex is Power. Huh. Rysuje Barry Levinson, ok. To jest podobne założenie jak Fatal, jak fatalny, fatalne za, zauroczenie, ale nie kojarzę, nie kojarzę tego drugiego tytułu. Disclosure, ok. Ktoś teraz, albo może inaczej to sformułuję. Na Nowych Horyzontach Adriana widziała film Substancja, który jest właśnie między innymi z Demi Moore i mówi, że jest bardzo dobry. Występuje w nim także Margot Qualley. Warner Brothers osiem milionów. Pięciu kumpli, jeden lokaj i pies na ogromnej... Ok, Richie Rich. A to dziwne, bo tutaj osiem milionów za tym, trzydzieści osiem milionów, to jest... O, tego nie wiedziałem. Myślałem, że te, patrząc na to, jak często oglądałem go w domu i pamiętam tą scenę, kiedy McDonald e, był w domu Richiego Richa, to wydawało mi się, że ten film e, zarobił gazyliardy, no ale jak się okazuje, nie wszystko, czego Macaulay Culkin dotknął w latach dziewięćdziesiątych, okazało się udane. E, Cine to Nerdle, pierwszy quiz. Będziemy mieli pięć tytułów filmowych do zgadnięcia i wybieramy, układamy je, przekładając te kwadraciki tak, żeby właściwe <laughs> miejsca, nazwijmy, bo będą cztery koło siebie stały, to wtedy ujawni się tytuł. Gillian Flynn i Rosamund Pike od razu zostawimy sobie w jednym miejscu, bo to będzie Gone Girl, Amazing Amy, Green Room to i Neonazi z Patrickiem Stewartem, to jest film, jak się nazywa ten koleś? Jeremy Saulnier? Tak. Z, yy, nie, nie jestem do niego jeszcze do końca przekonany. Jakoś Blue Ruin i to oglądałem, ale, ale Green Room jeszcze bym musiał dać yy, rewatch. Hunter, Witch, Last Witch Hunter, Vin Diesel, no dobra, nie wiem, kto to będzie, Boyle, One Shot i Chef.
I Point. The Boiling Point, ok. O, Stephen Graham, fajnie. I The Last Witch Hunter. Na pewno znakomity film, w którym gra też Rose Leslie, e, czyli Ygritte z Gwiezdnych, e, z Game of Thrones. E, dobra, i teraz musimy w drugą stronę, czyli w, e, wertykalnie znaleźć cztery podpowiedzi, które się zgadzają. Point. O, Ben Affleck, Boyle i Vin Diesel, czyli Boiling Room, ale Boiler Room. Okej, to słyszałem o tym filmie z podcastu, który był o, o z filmach o, nazwijmy to, zarabianiu grubych pieniędzy. E, ostatnio było coś takiego. Dumb Money się nazywał film, chyba Seth Rogen między innymi. Drugi quiz z Cine to Nerdle e, polega na tym, że mamy szesnaście tytułów filmowych tym razem i układamy motywy, które je łączą. Foot, arm, legs i, i hand. Shawshank Redemption, Escape from Alcatraz i Cool Hand Luke to wszystkie są o filmy o, o więzieniu. I Green Mile też. Richard Jewell. Okej, to inaczej to zrobimy. Dream Scenario, Longlegs i Renfield to są wszystko filmy z Nicolasem Cage'em, tak samo jak Sympathy for the Devil, którego nie znam. Daniel Day-Lewis w, będzie w jednym, a w tym Paul, Paul Walter Hauser? A, Jon Hamm, okej. Faktycznie. No i mamy, mamy całość ładnie ułożoną. Przechodzimy do, ponieważ jest poniedziałek, zaczynamy na cały tydzień nową, e, <laughs> nową serię. Tym razem wracamy do serii do aktorzy, którzy wystąpili w danym filmie od siedmiu do jednego. Czyli najpierw będziemy mieli pierwszy film, wymieniamy siedem osób, które w nim wystąpiło, potem sześć, potem pięć i tak aż do jednego. Dzisiaj zrobimy sobie dwa lata, dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem. Hairspray. I już jest problem. Idziemy do następnego. Dobra, szóstka aktorów. Muszę to zrobić drogą eliminacji, czyli znaleźć wszystkich innych i potem zostanie mi siódemka z Hairsprayu. Sześciu aktorów w Harrym Potterze i Zakonie Feniksa. Emma Stone? Nie. To nie ona. Emma Thompson, Emma Watson, Gary Oldman, Imelda Staunton, Maggie Smith i podejrzewam, że Julie Walters, ale jeszcze się powstrzymamy. Jeszcze raz przepatruję ich. Zawsze musi być ktoś jeden taki, co jest trochę za trudny. Ok, Spider-Man trzy. J K. Simmons, James Franco, Kirsten Dunst Tobey Maguire i Topher Grace, który grał z jakiegoś powodu Brocka, Eddiego Brocka, który był Venomem. Czwórka aktorów Superbad. Ok, to akurat jest proste, bo dosyć niedawno oglądałem. Emma Stone, Michael Cera, Seth Rogen i Jonah Hill. Trójka aktorów z No Country for Old Men. Bardem, Lee Jones i Josh Brolin. Dwójka aktorów w Bourne Ultimatum, Matt Damon. Powiedziałbym, że Allison Janney. Aj, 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 jeden aktor z Transformersów. Okej, Hairspray. Kto, dobra, to zróbmy jeszcze tu i Julie Walters. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, <gasps> sześć, siedem. Julia Stiles była w, a, była faktycznie w Ultimatum Bourne'a rzeczywiście i Michelle Pfeiffer była w Hairspray. Dobrze, siedem do jeden. A, przepraszam, jeszcze Allison Janney, gdzie była? W Hairspray. siedem do jeden, dwa tysiące osiem. Siódemka aktorów w Mrocznym Rycerzu, Aaron Eckhart, Christian Bale, Anne Hathaway, podchwytliwe, bo była dopiero w Dark Knight Rises. Gary Oldman, Heath Ledger, Maggie, Maggie Gyllenhaal, która zastąpiła Katie Holmes jako Rachel Dawson z pierwszego filmu, Rachel Dawes, Michael Caine, Morgan Freeman i mamy sześć głosów w Kung Fu Pandzie. Uj, uj, uj. Na pewno Angelina Jolie, która grała tam jednym z tych mistrzyń. Wydaje mi się, że Dustin Hoffman, ale nie jestem pewien. Jack Black ostatnio pod kuratelą. Jedziemy do innego filmu, bo musi mi zostać. Piątka aktorów Mamma Mia. To jestem w stanie zrobić. Amanda Seyfried, Colin Firth, Meryl Streep, Pierce Brosnan. O, nie ma Stellana Skarsgarda? Ej. Aj, aj, aj. I Christine Baranski. Czwórka aktorów Burn After Reading, czyli komedia od braci Coen, Brad Pitt, <laughs> Frances McDormand, George Clooney i John Malkovich. Trójka aktorów z Ironmana. Easy. Robert, Gwyneth i <laughs> może jednak nie takie proste. I Jeff Bridges, który grał Obadiah Stane. Get Smart, Steve Carell i Anne Hathaway. I Revolutionary Road, Kate Winslet. No to teraz zostaną Dustin Hoffman, Jackie Chan, Lucy Liu i Seth Rogen. Dobra, dwa tysiące ósmy poszedł nam o wiele lepiej. Jutro kolejne dwa albo trzy lata zrobimy, a na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, słuchania podcastu i do usłyszenia jutro. Pa.